Pancerne. Strzelali się, granatami obrzucali. Wiesz. Fajna imprezka.
Jesteśmy na biwaku rodzinnym Speleomyszkowa w miejscowości Przewodziszowice pod Strażnicą, która stała się od niedawna obiektem zabytkowym.
Przepraszam, Przepraszam bardzo, czy to będzie na YouTubie?
oznaczonym. Nie wiem jeszcze.
Ja chciałam mieć takie tutaj, takie wyszerzone oczy.
I pupa do mnie, nogi zostają. O, teraz jest dobra półka. Nogi zostają. Nie bój się, nogi sztywne.
O. O, popatrzcie tutaj na mnie.
Rękami się przytrzymuje.
Popatrzcie na mnie. Ale pięknie wyszłeś tutaj.
I zobacz, tato, czy się pali.
Uwaga! 3, 4, hop! Stop, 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 stop. I na dół.
A dobra, teraz mnie. Nie łap się.
No jeszcze jest, widzisz, patrz, mało trochę naprężone.
No fajnie, to już jest lepiej.
Ale to jest fajnie, bo się zjedzie i zejdzie.
Cztery. Uhu! O jest! Dobra. Cztery. Spokojnie, dobra, powoli. Lewo i jeszcze raz, do góry. Hej! Trzy, cztery. Nie puść się!
Lepiej ją w pętlę. Kurwa, już mnie łeb boli od patrzenia.
No patrz, no patrz.
Pętlę na nogę sobie zrzuć teraz.
I trzymać!
Dobra, okej. Gdzie jest pies? No dobra. Dobre. Brawo, to jest siła.
Akurat rozumiesz tyłem, ale...
Ale mogę teraz pomóż mu, wiesz co?
Wiem.
Wypiąć się.
No. Pa. Nie, bo cię wyszczeli gdzieś. Poczekaj.
Musiałbym.
Czekaj.
On naprawdę się rozbije na tym drzewie.
Nie dojedzie do niego nawet.
On tu do połowy zjedzie. To skała tam przeszkadza trochę.
No, ta z boku, nie?
No.
O, właśnie o nią uderzył.
Nie, gdzie tą łapsko w te?
No.
Ja jestem ciężki, to poleciałem daleko.
No poleciałeś co prawda daleko. Teraz go trzeba ściągnąć. Sam nie zejdzie.
Linę teraz, Model.
Jedź, siadaj! No. Ale mało co by się łapła za linę, no.
No, to by sobie ładnie rękę przypiekła.
No.
I pamulu.
Ona mówi, że to będzie tak łatwo z Jurkiem, jak pójdzie, że nie puści się, nie poleci, na pewno.
Łycha! Musiałem jej pomóc.
Widziałam.
No, Jurek, jedziesz pierwszy, czy żonę puszczasz?
Razem jedziemy.
Razem?
Wow!
Już, nie bój.
Lina, nie trzymaj się!
Krzysiek cofa, nie bój się.
Brawo!
Dlaczego mnie nikt nie łapie?
Nie bój się! No, bardzo ładnie. Dobra, teraz schodzisz.
3!
A cholera, uciekła mi! Matko jedyna, normalnie fruwasz mi poza ekran. Jeszcze raz!
Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Powiem ci, zarobisz.
Teraz do góry. Trzymaj! Teraz posadzimy i jeszcze raz. Ale szybko, szybko i przestań. Dobry, teraz, w prawo. I dół, teraz, dół, dół i teraz.
Przygotowania do projekcji filmów o tematyce jaskiniowej i nie tylko, bo dla dzieci też. Wieczór, prawie noc.
Ja mówię, łupinka, może aż ci będzie niedobrze.
Dla dzieci filmik leci. Poranek symfoniczny.
Tak.
Mówisz, że dzisiaj miałeś stereo w nocy, tak?
Tomek, masz jakiś worek na śmieci?
Jeden chrapał z jednej strony, drugi z drugiej.
Cześć, Model.
O!
Model, kto poszedł po świeże pieczywo?
Co?
Kto poszedł po świeże pieczywo?
Co ty tam targasz? Nie widać cię spod słońca. Wyszedł ktoś z gałęzią. Po jakie pieczywo?
No, wstaliście, trzeba było po bułeczki iść.
A to są tutaj gdzieś.
Ale po świeże.
No, z Leśniowa.
No z Leśniowa.
No przynieśliśmy.
Nie poszedł, no to.
Robert poszedł, bo go widzisz gdzieś tu?
Tak, Robert poszedł po świeże pieczywo.
Robert poszedł w długą.
Dzień dobry.
Tak rano myszy wstają i można je rano łopatą zabić wtedy, tak? Mysiuńka moja.
Mam orzeszki, kto chce?
Orzesz ty.
Dałbyś kobiecie kawy tutaj.
No jest kawka tutaj przygotowana.
O ile nie wypiłeś jeszcze.
Jeszcze. Nad studnią.
Tam trzeba gdzieś dookoła tej skały.
No, Tomeczek wjeżdża do studni.
Rozglądaj się, Tomek, czy nie ma jakichś odejść na boki.
No, patrzcie, czy nie ma korytarza jakiś na...
Światło se włącz jeszcze.
Na boki. Światełko se włącz.
Jeszcze no przecież jasno ma. Będzie miał ciemno, se włączy.
Teraz sobie włącz światło.
Świeci?
Nie?
Nie tym.
Tym dużym.
Raz.
Dobra, Świeci.
świeci.
Mów to widzi. Będę widzieć,
Na razie nas widzi.
I drzewa widzi.
Ale jakie fajne te paprotki rosną na tych ścianach, nie? Jak w parku jurajskim.
Nie ma wody.
Nie?
Nie.
Nie ma wody.
Nie możesz tak, bo byś tam spadła.
Czyli jak nie ma wody...
Jesteś na dnie?
Tak.
Czyli ta woda odpływa gdzieś jednak, nie?
No to zobacz, czy tam nie ma jakichś podmuleń.
Nie ma nic, tu ledwo wąsko jest bardzo.
A sam dół jest taki tylko light?
Tak.
Nie ma korytarzy?
Nie.
No, Miki pod... Już nad przewiechą, już. Nad przewiechą. Sobie przeszedł stąd. A. Do góry. O, i tam. Jadzio. Pomachaj ładnie. Potomnym. Ogniska już dogasa blask. Już prawie wszyscy zwinięci. Sprzęt zwinięty. I kończymy eskapadę.
Jak to kończymy? Ja dopiero zacząłem tu siedzieć.